Przeniesienie kredytu z banku A do banku B jest proste, jest też opłacalne. Nie wymaga też zgody Twojego banku. Dlaczego więc nie robią tego wszyscy, którym się to opłaca? Nie wiem, może mają zbyt mało wiedzy na ten temat. Dlatego więc w tym filmie, w prostych słowach i na kalkulatorze pokażę Wam, na czym to polega i dlaczego sprawdzenie tego u siebie jest wręcz obowiązkowe. Refinansowanie kredytu hipotecznego to przeniesienie kredytu z banku do innego banku na lepszych warunkach. Dlaczego jest to opłacalne zarówno dla Ciebie, jak i dla banku? Główne powody są dwa. Ty jesteś lepszym klientem niż byłeś w przeszłości. Drugi powód, banki dziś oferują lepsze warunki niż oferowały kiedyś. Czasami to ten pierwszy powód sprawi, że otrzymasz lepsze warunki kredytu, a czasami ten drugi. Ale czy to ważne, z jakiego powodu będziesz płacił mniej? A ty w zamian otrzymasz od nowego banku niższe oprocentowanie lub marżę kredytu. A co za tym idzie, niższe koszty całkowite, niższą ratę lub krótszy okres kredytowania w nowym kredycie. Omówmy te dwie sytuacje. Dlaczego w oczach nowego banku możesz dziś być lepszym klientem? Wartość Twojej nieruchomości wzrosła, dzięki czemu w oczach nowego banku będziesz o wiele bardziej atrakcyjnym klientem niż w oczach starego, kiedy brałeś swój pierwszy kredyt. Kupiłeś nieruchomość za 700 tysięcy złotych, mając jedynie 10% wkładu własnego. Minął jakiś czas, na wykresie są to 4 lata, ale równie dobrze taka sytuacja może wystąpić już po pół roku kredytowania. Wartość Twojej nieruchomości wzrosła. Dlaczego? Bo nieruchomości w ostatnich latach drożeją o 20% rocznie. Jeśli jeszcze wykonałeś jakiś remont, wykończenie, to sam zdziwisz się, ile warty jest dziś Twój dom. Na przykładzie nowa wartość nieruchomości to 900 tysięcy złotych przy spłacie kredytu na poziomie 20 tysięcy złotych. Tak, w początkowych latach kapitał nie ubywa zbyt szybko. Na to też mam sposób i nagram o tym jeden z kolejnych odcinków, dlatego warto zasubskrybować nasz kanał i śledzić kolejne nasze publikacje. Wartość kredytu hipotecznego do wartości nieruchomości to jeden z podstawowych parametrów, jakie bada bank przy udzielaniu kredytu. LTV, z angielskiego Loan to Value. Zobacz, co się wydarzyło i jak widzi to nowy bank. Ryzyko banku jest duże, bo udziela kredytu aż na 90% wartości nieruchomości. Bank powie: OK, biorę to ryzyko, ale muszę na tym więcej zarobić i daje marżę 2,5%. Podczas gdyby ten twój wkład własny był większy, bank mógłby dać marżę na przykład 1,5%. Masz kredyt, ale nie jest on najtańszy. To znaczy na moment, kiedy go brałeś, zapewne był. Zakładam, że sprawdziłeś wiele ofert i wybrałeś tę najlepszą. Ale spójrzmy, co wydarzyło się po jakimś czasie. Kredytu spłaciłeś niewiele, bo tylko 20 tysięcy złotych. Tak, niestety na początku kapitał nie ubywa zbyt szybko, bo rata to w dużej mierze tylko odsetki. Ale za to wartość Twojej nieruchomości wzrosła znacząco.
Ale nie dla banku, w którym aktualnie masz kredyt. Dlaczego? Ten dokonał już wyceny na początku, gdy brałeś kredyt i dla niego w jego dokumentach Twoja nieruchomość cały czas warta jest tyle samo, a więc na obecnym przykładzie 700 tysięcy złotych. Ale nowy bank spojrzy na tę samą nieruchomość zupełnie inaczej. Dla niego ma nową wartość rynkową, która wynosi aktualnie 900 tysięcy złotych. Ile zatem według nowego banku masz wkładu własnego? Podstawiamy do znanego nam już wzoru. LTV wynosi 610 tysięcy dzielone przez 900 tysięcy. 610, dlatego że Twój kredyt już jest w jakimś stopniu spłacony. Odejmujemy te 20 tysięcy od początkowego kapitału, który był zaciągany. 900 tysięcy to nowa wartość nieruchomości. Nowy wskaźnik LTV wynosi 67,7%. Bank udziela kredytu tylko na 67% wartości nieruchomości. Mimo że suma kredytu jest identyczna jak w Twoim starym banku, to dla nowego banku ryzyko jest znacznie mniejsze i dlatego może zrobić to taniej. Dla nowego banku masz już ponad 30% wkładu własnego, podczas gdy Twój stary bank widzi wciąż tylko nieco ponad 10%. Czy już wiesz, dlaczego warto sprawdzić to również u siebie? Każdy z Was może wpisać tutaj swoje liczby z własnego kredytu. Ja dziś wpisuję liczby z naszego dzisiejszego przykładu, a więc kwota kredytu pozostała do spłaty to 610 tysięcy. Oprocentowanie w starym kredycie wynosi 7,80%. W nowym kredycie może wynosić 6,70%. Pierwszą wartość poznasz, logując się na aplikację swojego banku lub sprawdzając umowę. Ta pierwsza metoda jest skuteczniejsza, ponieważ umowy są pisane trudnym językiem i często występuje w nich kilka wartości oprocentowania. W aplikacji zaś znajdziesz zawsze aktualną wartość swojego zadłużenia, aktualny okres pozostały do spłaty oraz aktualne oprocentowanie, według którego bank nalicza odsetki. Jeśli nie możesz znaleźć tego ani w umowie, ani w aplikacji swojego banku, zawsze możesz zadzwonić do banku bezpośrednio i zapytać o te wartości. Druga z wartości to najlepsza na dziś dostępna oferta na rynku. Ta wartość zmienia się na rynku bardzo dynamicznie, dlatego że banki aktualizują dziś oprocentowania dosłownie co tydzień. Więc mamy na to kilka sposobów. Po pierwsze, sprawdzić, co jest w poszczególnych bankach. No, jest to najmozolniejszy sposób, no ale skuteczny. Druga z opcji to jest śledzić rankingi. Takie rankingi będziemy dla Was również tworzyć na tym kanale co miesiąc. Trzecia z opcji to po prostu zgłosić się do nas i zapytać, co banki dziś mają najlepszego. Specjalnie na tę okazję stworzyliśmy program Kierunek Niższa Rata, dzięki któremu poinformujemy Was o aktualnie najlepszych możliwych ofertach banków. To co istotne, wszystko zadzieje się automatycznie, a Ty dostaniesz informację W momencie, kiedy warunki rynkowe będą lepsze od tego, co masz aktualnie w swojej ofercie kredytowej i będziesz mógł zdecydować, czy to właściwy moment na refinansowanie kredytu. Więcej o tym znajdziesz w opisie filmu. Tam znajdziesz też link do bezpłatnej konsultacji z naszym ekspertem w sprawie Twojego kredytu hipotecznego. Wpisujemy dane. Ja wpisuję dane z przykładu omawianego w dzisiejszym odcinku. Pozostało do spłaty 610 tysięcy złotych oraz 26 lat, czyli 312 miesięcy. Kalkulator liczy i pojawia nam się oszczędność. Na miesięcznej racie to aż 437 zł. Na kosztach całkowitych to ponad 136 tysięcy. Jak myślicie, czy warto pochylić się nad swoim kredytem? Nawet jeżeli macie kredyt o połowę niższy i podzielicie liczby z dzisiejszego odcinka przez dwa, to i tak robi to wrażenie. To jednak nie jedyne, co możemy zrobić, bo jeżeli przyzwyczailiśmy się już do raty swojego kredytu, możemy wybrać zamiast zmniejszenia raty skrócenie okresu kredytowania i finalnie skorzystać na tym jeszcze bardziej. Jeżeli wybierzemy tę opcję, to na całkowitych kosztach kredytu zaoszczędzimy 302 tysiące złotych. Kosmos. Rata Twojego kredytu pozostaje bez zmian, ale okres Twojego kredytowania skraca się aż o 66 miesięcy, a Ty dzięki takiemu posunięciu zafundowałeś sobie 5 lat życia bez kredytu. Brzmi nieźle? Skąd biorą się te oszczędności? Przy tak wysokich oprocentowaniach kredytów, które mamy dziś, przy początkowo długim okresie kredytowania, w racie zawarta jest spora część odsetek i tylko niewielka część kapitału. Gdy obniżamy oprocentowanie, a tym bardziej jeżeli skracamy okres spłaty, struktura ta zmienia się na naszą korzyść. Spójrzmy na przykład. Przy oprocentowaniu 7,8% oraz przy okresie spłaty 312 miesięcy spłacasz kredyt w następujących proporcjach. Całość raty wynosi 4570 zł i 42 grosze, podczas gdy część odsetkowa tej raty to aż 3965 zł, a część kapitałowa to jedynie 605 zł i 42 grosze. Gdy oprocentowanie spadnie do omawianej dziś wartości, czyli 6,7%, dzieje się to. Pełna rata Twojego kredytu wynosi 4133 zł i 40 groszy. W tym część odsetkowa to 3405 zł i 83 grosze, a część kapitałowa 727 zł i 57 groszy. Nie dość, że rata Twojego kredytu spadła z 4570 zł do 4133 zł, to jeszcze w każdej z tych niższych rat po refinansowaniu zawarte jest więcej kapitału. Już w pierwszej racie jest to 727 zł, czyli aż o 122 zł więcej niż w poprzednim kredycie. Pamiętaj, że może być jednak jeszcze lepiej, bo jeżeli możesz pozostać przy tej samej racie, a skrócić okres kredytowania, to struktura kapitału do odsetek wygląda w następujący sposób.
Całość raty wynosi wciąż tyle samo, czyli 4566 zł 61 groszy. Część odsetkowa 3405 zł i 83 grosze, a część kapitałowa 1160 zł i 78 groszy. Rata pozostaje na podobnym poziomie, ale w pierwszej racie płacisz już ponad 1160 zł kapitału, czyli o 555 zł więcej niż w kredycie przed refinansowaniem i o 433 zł więcej niż w kredycie po refinansowaniu bez skracania okresu. Patrząc na kapitał, można powiedzieć, że spłacasz swój kredyt dwa razy szybciej. Rata kredytu hipotecznego jest taka sama, jaką płaciłeś wcześniej, ale okres kredytu skraca się o 5 lat i 6 miesięcy. Myślę, że po tych przykładach wiesz znacznie więcej, idźmy więc dalej. Pamiętajcie, że oprócz refinansowania waszą bronią z kosztami kredytu hipotecznego są też nadpłaty. Te dwa narzędzia, refinansowanie i nadpłata, pozwolą Wam pożegnać się z Waszym kredytem hipotecznym o wiele szybciej niż wynosiły początkowe założenia. Czy odsetki to jedyne, na czym możemy zaoszczędzić podczas refinansowania kredytu? Skąd mogą brać się dodatkowe oszczędności? Jeżeli zapłaciłeś jakąś dużą opłatę na początku kredytowania, a więc albo prowizję, albo ubezpieczenie życia, nieruchomości, ubezpieczenie CPI, była ona pobrana za jakiś konkretny okres z góry. Jeżeli refinansujesz swój kredyt zanim ten okres upłynął, to nie dość, że bank nie pobierze dodatkowych opłat, to jeszcze jest zobowiązany zwrócić Tobie proporcjonalnie niewykorzystaną część tych opłat, które pobrał na początku. Ale to nie wszystko. Może się okazać, że w nowym banku produkty okołokredytowe są o wiele tańsze lub może nie być ich w ogóle. To dodatkowa oszczędność. Zanim podejmiemy decyzję o refinansowaniu, czeka nas poważna analiza z kalkulatorem w ręku. Kiedy już jednak okaże się, że gra jest warta świeczki, nie ma na co czekać. Od tego momentu, kiedy jesteście już świadomi tego, co możecie zrobić, każdy kolejny dzień z nowym kredytem gra na korzyść Twoją i Twojego portfela. Taka analiza jest u nas bezpłatna i mając dane z tej analizy, będziesz mógł podjąć decyzję o tym, czy warto refinansować Twój własny kredyt. Dlatego nie czekaj i zapisz się na swoją własną konsultację już dziś. Możesz tego dokonać zarówno drogą telefoniczną, mailową, przez spotkanie online lub osobiste. Działamy na terenie całego kraju, a więc nie ma znaczenia, skąd jesteś. Teraz często pojawiające się pytania i na początku pytanie numer 1. Jakie są koszty całej procedury refinansowania kredytu oraz naszej usługi? W większości przypadków koszty te nie przekroczą 1000 zł. Zapewne słyszałeś o różnych kosztach w postaci prowizji, prowizji za wcześniejszą spłatę, problemach, które robi bank, ale omówmy to sobie wszystko po kolei. Jeżeli ktoś chce otrzymać takie zestawienie kosztów oraz kalkulator, gdzie będzie mógł samodzielnie policzyć zaawansowane już koszty przenoszenia kredytu, zostawia nam w komentarzu ikonkę kalkulatora lub pisze kalkulator.
Zacznę od naszego wynagrodzenia. Przede wszystkim pokrywają je banki. Działa to tak samo jak w przypadku zaciągania nowego kredytu na zakup czy budowę. Dziś ponad 70% kredytów hipotecznych jest udzielanych we współpracy z ekspertem kredytowym, dlatego nie będę się nad tym jakoś znacząco rozwodził, ponieważ wiem, że to rozwiązanie jest już popularne. Tego kosztu więc nie poniesiesz w ogóle, ale jakie inne opłaty mogą Cię czekać w drodze refinansowania swojego kredytu? Przyjrzyjmy im się. Na szczęście nie są one wysokie i często zwracają się już w pierwszej czy kilku pierwszych ratach nowego kredytu. Zacznijmy od prowizji. Przede wszystkim dbamy o to, aby kredyty, które udzielamy, były jak najbardziej elastyczne, a co za tym idzie, w większości przypadków nie mają one w ogóle prowizji za udzielenie. Na szczęście większość banków ma właśnie taką ofertę 0% prowizji na start. Prowizja za wcześniejszą spłatę. To trzeba koniecznie sprawdzić. W umowach zawieranych po 22 lipca 2017 roku banki mogły pobierać taką prowizję jedynie przez pierwsze 3 lata trwania umowy kredytowej. Większość z nich jednak zrezygnowała z niej w ogóle. Jeżeli Twoja umowa jest sprzed tej daty, to taka opłata za wcześniejszą spłatę może występować, ale nadal jest kilka sposobów, aby jej uniknąć. Nie ma co się więc zniechęcać, tylko sprawdzić dostępne opcje. Dodatkowo czeka na nas kilka opłat związanych z formalnościami. Na szczęście nie są one wysokie. Opłaty sądowe i porządek w księdze wieczystej. Po przeniesieniu hipoteki trzeba wykreślić z niej stary bank i wpisać nowy. Opłaty to odpowiednio 100 zł i 350 zł. Trzeba też zrobić nową wycenę nieruchomości, aby uzyskać lepsze warunki kredytu i aby, tak jak omawialiśmy sobie dziś w przykładzie, podnieść dla nowego banku jej wartość. Taki operat to koszt około 400 zł. Trzeba też zrobić nową wycenę nieruchomości, aby uzyskać lepsze warunki kredytu, tak jak w omawianym dziś przykładzie. Koszt takiej wyceny to około 400 zł. Dodatkowo trzeba wziąć ze swojego banku zaświadczenie o saldzie zadłużenia. Często jest to bezpłatne, ale banki czasami pobierają również za to opłatę i wynosi ona około 100 zł. Sumując te opłaty, wychodzi nam 950 zł. Dla klientów współpracujących z nami mamy jeszcze specjalną ofertę, która dodatkowo może obniżyć te koszty. W przykładzie omawianym w tym odcinku koszt takiego refinansowania zwróciłby się już z nawiązką po 3 pierwszych latach, nie licząc kosztów związanych ze zwrotem prowizji czy ubezpieczeń. Czy zatem nie ma żadnych minusów przy przenoszeniu kredytu i zmianie banku? Na pewno jest kilka zagadnień, na które należy zwrócić szczególną uwagę. Zdolność kredytowa. Przy refinansowaniu kredytu nowy bank zbada ją na nowo. Jeżeli chcemy przenieść kredyt na oprocentowanie stałe, warto mieć świadomość, że przy kolejnym takim ruchu bank na nowo zbada zdolność kredytową. Jeżeli przed nami zmiana pracy, urlop macierzyński czy inne istotne sprawy mające wpływ na naszą zdolność kredytową, warto to dobrze zaplanować. W dzisiejszym przykładzie przeniesienie kredytu jest tanie, ale czasami pewne koszty są nie do uniknięcia, jak na przykład opłata za wcześniejszą spłatę, choćby w ciągu pierwszych 3 lat od zaciągnięcia starego kredytu. Wtedy lepszą decyzją może okazać się przeczekanie tego okresu i refinansowanie swojego kredytu dopiero po upływie tych 3 lat. Marże banku oraz stałe oprocentowanie. Szczególnie należy zwrócić na te dwa parametry uwagę, podczas gdy przenosimy swój kredyt właśnie na oprocentowanie stałe. Ze względu na to, że bank, zapewniając nam 5 lat najczęściej oprocentowania stałego, od razu też podaje marżę, która będzie obowiązywała po tym 5-letnim okresie. I mimo że prawdopodobieństwo przedłużenia umowy na kolejny okres ze stałym oprocentowaniem jest duże, to może się zdarzyć, że po 5 latach różne warunki ekonomiczne sprawią, iż pozostanie na oprocentowaniu zmiennym będzie miało większy sens, dlatego warto również zwrócić uwagę na marżę, którą bank proponuje po zakończeniu okresu stałego oprocentowania. Każda sytuacja jest indywidualna i tak należy do niej podejść. Solidne porównanie argumentów za i przeciw to podstawa każdego działania, szczególnie w tak poważnej sprawie, jaką jest kredyt hipoteczny. Wszystko, czego potrzebujesz, aby sprawdzić, jakie korzyści możesz osiągnąć, to aplikacja Twojego banku, gdzie możesz sprawdzić aktualne parametry Twojego kredytu i nasz kalkulator lub bezpłatna konsultacja z nami. Podczas 15-minutowej rozmowy z nami dowiesz się, czy w Twoim przypadku takie działanie jest opłacalne, ile możesz zyskać i jakie kroki należy podjąć, aby mieć proces refinansowania już za sobą. Czy pamiętasz swoje starania o pierwszy kredyt hipoteczny? Często był to długi okres oczekiwania i stres z tym związany, ale tu sytuacja jest zupełnie inna. Nie gonią Cię terminy z umowy deweloperskiej czy przedwstępnej i może być tylko lepiej. A nawet jeżeli cała procedura nie zakończy się powodzeniem, to nic nie tracisz. Sprawdź swoją umowę kredytową już dziś, bo jestem pewien, że bez problemu znajdziesz przeznaczenie dla zaoszczędzonych w ten sposób pieniędzy. Jeżeli wiesz, że ktoś z Twoich znajomych posiada kredyt hipoteczny, podziel się koniecznie z nim tym materiałem. W komentarzach dajcie znać, jaki temat chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia, cześć!